Cześć! Tym razem spotykamy się z Wami w serwisie ISM, indywidualny serwis motocyklowy. Jest to królestwo szkła, metalu i warczących rowerów. Jest to wspaniałe miejsce, z którym chcemy się związać na dłużej, dzięki oczywiście Tomaszowi między innymi, który jest
Mechanikiem.
no właściwie dla nas to już ekspertem w dziedzinie motocyklowego dłubania i chcielibyśmy zrobić serię filmów związanych właśnie z, no nie wiem jak to powiedzieć, czynnościami serwisowymi, z obsługą motocykla, z prostymi tematami, na które warto zwrócić uwagę oraz o tym, czym tak naprawdę jest serwis motocyklowy i jak wygląda w nim życie, bo okazuje się, że w sezonie wszyscy mają podpalone i jeżeli wy, kochani motocykliści, pierwszego dnia, kiedy wstaje piękne słońce, w pierwszy dzień wiosny, przyjdziecie do jakiegokolwiek serwisu motocyklowego i powiecie: sorry stary, ale ja bym chciał jechać za, nie wiem, za tydzień motocyklem w pełnym serwisie i to dużym, zawory, srory i inne rzeczy.
Tak. Tak. Okaże się, że nie ma takiej opcji, no bo jest kolejka.
Wszyscy macie ten sam pomysł, znaczy wszyscy my, przepraszam, wszyscy motocykliści mamy ten sam pomysł, żeby wstawić motocykl do serwisu w pierwszy dzień słoneczny.
I odebrać drugiego dnia.
Nie? To jest nonsens.
<laughs>
Motocykle warto serwisować wtedy, kiedy przychodzi czas, czyli interwał, albo mija rok, albo macie czas, wy i ma na to czas serwis. Bo tu się...
Tak, jeśli mamy jakiś większy przegląd, tak jak tutaj przy przebiegu 24 tysięcy, dobrze jest po prostu zrobić to zimą, bo wiadomo, to trwa troszeczkę dłużej.
Mam nadzieję, że nie oburzę niczyich religijnych uczuć, ale Bóg po to właśnie dał motocyklistom zimę, żeby w zimę robić wszystkie prace grubsze serwisowe, bo na to wtedy jest czas do jasnej cholery.
Tak, a nasza firma ma taką usługę, czyli door to door. Siedzimy sobie w domu, przyjeżdża Sławek busem, zabiera motocykl i potem już naprawiony przywozi z powrotem.
Pełna profeska.
Także nie trzeba nigdzie się ruszać.
Sławek robi to dosłownie w minutę, wiem, bo przeżyłem to razem ze Sławkiem. Nie skręciliśmy tego materiału, bo trwało to tak krótko, że nie zdążyłem wyjąć kamery nawet.
Tak, a my mamy dużo czasu, żeby na spokojnie sobie po prostu wszystko przejrzeć.
Zamówić części, podpytać, co jeszcze by klient chciał, albo co robić, a co nie robić, wysłać rzeczy do naprawy, bo też nie wszystko pewnie robicie na miejscu, nie też Niektóre takie grubsze rzeczy pewnie trzeba gdzieś odesłać albo poczekać na odpowiedź.
Tak. Czasami wychodzą jakieś tematy, o których klient na przykład nie wie i się zastanawiamy, co z tym faktem zrobić.
Życie. Życie zaskakuje. Więc jeśli macie jakieś pytania dotyczące naszej historii z ISM-em i historii ISM-a z nami i z Tomkiem, to zadawajcie je pod filmem. Wszystkie je zaniesiemy do Tomka. Tomek zrobi sobie może listę, poproszę, które tematy podejmie, a które nie, bo oczywiście mamy teraz zimę, ale to nie znaczy, że nie przyjdzie wiosna i Tomek to przestanie mieć czas dla nas, więc teraz albo nigdy. Więc piszcie szybko. No i mam nadzieję, że widzimy się niebawem w temacie naszego filmu o Gladiuszu.